Dzień dobry. Ja nazywam się Marek Malman, jestem autorem powieści fantasy, trylogii fantasy Król Myśli i tradycyjnie nagrywam opinię użytkowników portalu Lubimy Czytać w tym celu, aby zachęcić Państwa do zapoznania się z tą moją trylogią. Dzisiaj to właściwie nie będzie opinia, to prawdę mówiąc bardzo duża i obszerna recenzja, którą zamieściła na portalu Lubimy Czytać pani Magdalena Wróbel, podpisująca się jako książka Nadzieja Wróbel. Posłuchajcie Państwo, może uda mi się to przeczytać bez zająknięcia za pierwszym razem. Król Myśli autorstwa Marka Malmana to pierwsza powieść fantasy, którą przeczytałam w całości. Jest to bardzo udana debiutancka powieść tego pisarza. Książka ta przenosi nas w zupełnie inny świat. Akcja dzieje się na podobnej do Ziemi planecie, bardzo baśniowej, niezwykle mrocznej i nieznanej. Wiele rzeczy w tej fabule jest zupełnie odmienne od tego, co jest nam znane i powszechnie uważane za normę. Zaletą tej książki jest różnorodność bohaterów, mnóstwo wątków rozwijających się w długie historie. Właściwie jest tam cały świat stworzony od podstaw przez autora. Całość sprawia, że czytając tę książkę przeżywa się fantastyczną przygodę, która nie ma końca, bo oba tomy, z których składa się ten cykl, są niezwykle obszerne. Recenzja była pisana po ukazaniu się drugiego tomu, jeszcze przed trzecim tomem, dlatego tutaj autorka tej recenzji pisze o obu tomach. No być może pani Magdalena pokusi się o napisanie jeszcze recenzji trzeciego tomu, ale to zobaczymy z czasem. Posłuchajcie Państwo dalej, co pisze pani Magdalena.
Fabuła wciąga i chociaż na początku przeraża, to te dwa tomy są takie grube, to poprzez kolejne odkrywanie przez czytelnika, odkrywane przez czytelnika tajemnice, nie zauważamy, jak szybko upływa nam tekstu. Bohaterowie, jak i cały świat są zupełnie jakby nierealni, prócz bogów stwórców. Są także piękne boginki, pojawiają się takie twory jak boginowie i wiele innych stworzeń. Wnikliwy, spostrzegawczy i ciekawski czytelnik zauważy, że słowo Bóg pisane jest małą literą, a ma to na celu pokazanie czytelnikowi, że w przesłaniu książki nie chodzi o chrześcijańskie, ani też w żadnym innym pojęciu, żadne inne pojęcie Boga Stwórcy uwielbianego przez ludzi. Wszelkie światy są różne od tych przez nas ludzi znanych, więc świat zwierząt też jest zupełnie inny niż ten nasz. Pojawiają się takie zwierzęta jak smoki, gryfy, znane nam z baśni i mitologii, ale poznajemy też zwierzęta stworzone na potrzeby treści zawartej w opowieści, mamutumy czy szczygły. Przyroda odgrywa ważną rolę, jednak głównymi bohaterami są ludzie, a przede wszystkim sam Król Myśli, istota bardzo nieodgadniona. Dlatego warto wczuć się w jego emocje i uczucia, a można wysnuć tezę, że pod tym, co ukryte, tu jest literówka, ukryte kryje się istota targana sprzecznymi emocjami. Fabuła książki jest bardzo zaskakująca. Co chwilę pojawiają się kolejne niewiadome, więc czytelnik może się cały czas zastanawiać, co się dalej wydarzy. Snuć domysły i tworzyć swoje scenariusze kolejnych akcji. Moim zdaniem do tej powieści przyciąga magia, bogowie, dziwny, nieznany świat. Jest też trochę miłości, ale i żal i wojna. Jest to też powieść bardzo krwawa, pokazująca okrutny i zły świat, więc nie jest to książka dla ludzi wrażliwych.
Nie spodziewałam się jakiegoś wybitnego pisarstwa, ale powieść ta, jak i autor, bardzo mnie zaskoczył jako debiutant. Styl pisania jest bardzo dobry i sposób doboru bohaterów i wydarzeń czynią tę opowieść emocjonująco wciągającą. Podziwiam autora za stworzenie nowego, zupełnie odmiennego świata. Aby mieć taką wyobraźnię, trzeba posiadać niezwykły talent. Bo wymyślenie takich barwnych, ciekawych i niecodziennych bohaterów i historii nie jest rzeczą prostą ani codzienną. Jak to w recenzji, wszystko nie może być idealne. Ja przyczepiam się do imion bohaterów, bo są one dla mnie dziwne i jakieś takie nienaturalne i wymuszone, a przez to trudne do zapamiętania. Dla mnie nie ma miejsca w takiej książce na słowa powszechnie uważane za nieparlamentarne, czyli przekleństwa. Są zbyteczne w książce i powodują, że język i stylistyka w niektórych fragmentach przestaje mi się podobać, co sprawia, że troszeczkę czuję się jako czytelnik zniechęcony do dalszego czytania. To są moje odczucia, bo bardzo nie lubię wulgaryzmów, które sprawiają, że nawet dobra książka stać się może przeciętną. W książce znajdują się ryciny wykonane przez panią Grażynę Jeznach, przedstawiające obronne baszty i bramy średniowiecznego miasta Pyrzyce, Pirissa, wykonane na podstawie przedwojennych i współczesnych fotografii. Bardzo mi się też podobają okładki obu tomów, bo są niecodzienne i takie idealnie pasujące do tematyki opowieści. Warta uwagi jest informacja, że jeden z wątków drugiego tomu rozgrywa się w rodzinnym mieście autora w Pyrzycach. Bardzo zadowolona jestem, że mogłam przeczytać te dwa tomy, przez co coraz bardziej przekonuję się do literatury fantasy. Liczę, że autor nie poprzestanie na tej jednej publikacji i czekam na kolejne książki. Przepraszam, że w niektórych momentach zacinałem się, bo jakoś tak tutaj oświetlenie mi sprawiało, że miałem problem z dojrzeniem tekstu, ale mniejsza o to.
Za tę recenzję pani Magdalenie Wróbel bardzo gorąco dziękuję. Jeśli chodzi o wulgaryzmy, wypowiadał się nie będę. Mam zupełnie inne zdanie od pani Magdaleny na ten temat. Myślę, że czasami można tekst wzbogacić słowami mocy, jak ja je nazywam. A przypomnę, że wśród osób, które napisały już opinię na portalu Lubimy Czytać, bądź też napiszą ją do końca listopada 2022 roku, ja na początku grudnia rozlosuję całą trylogię fantasy. 3 tomy i osoba, która to losowanie wygra, otrzyma ode mnie całą powieść, całą trylogię fantasy Król Myśli w prezencie. Mówię o tym, że rozlosuję to na początku grudnia, bo muszę potem znaleźć jeszcze kontakt z tą osobą na portalu Lubimy Czytać. Tam nie mam takich kontaktów i nie wiem, kto jest kto. Myślę, że kilka dni zajmie znalezienie autora, a później chodzi mi o to, aby wysłać tę książkę tak, aby ona dotarła jeszcze na święta do tego, kto to losowanie wygra. Zachęcam do przeczytania powieści Król Myśli. Jak widzicie po tej recenzji jest tu nowy świat, są bogowie, boginowie, są różne dziwne postaci, są wulgaryzmy, jak ktoś lubi. Jak nie lubi, to można je pominąć. I zachęcam także do pisania opinii na temat tej powieści. To dla mnie bardzo ważne, dlatego nagrywam te wszystkie opinie tutaj i publikuję na portalu YouTube, chcąc zachęcić Was do przeczytania tej książki. Moim zdaniem warto. Pani Magdalena, pomimo że miała problemy ze słowami nieparlamentarnymi, też raczej napisała opinię pozytywną. Dziękuję za uwagę. Czekajcie na kolejne opinie, które już niebawem ukażą się tutaj na kanale W świecie Króla Myśli.
Daj się ponieść wyobraźni i przenieść się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.